Witajcie po raz kolejny w Deus Ex Human Revolution, w którym no, po ostatnim razie znaleźliśmy część, dokładnie by to tak wytłumaczyć, część jednego z naukowców, którzy zostali porwani z naszej firmy. I w sumie przez przypadek poszłem w złym kierunku, żeby przejść do dalszej części, gdzie musiałbym dorwać się do transportu, który niby jest przewożony na jakąś wyspę przez firmę wrogą, co tam niby mogą właśnie występować nasi pozostali naukowcy. W drodze powrotnej też natrafiłem na dość niefajne znalezisko. Otóż tak jak widzicie, tutaj jest jedno z laboratoriów pana Tonga i możemy znaleźć tutaj Malik, która miała ponoć umrzeć w samolocie podczas wybuchu, ale nagle tutaj się pojawia cała, ale no już nie w dobrym kondycji. Nie wiem, jak to teraz nazwać, bo no po prostu nie żyje, no, nie ma co się ukrywać z tym. Ale teraz mam zamiar kontynuować to, co ostatnio, tylko że tym razem już w dobrym kierunku. Żeby dostać do przystani, tam będzie transport firmy wrogiej,
You want some friendly advice? Stay away from the Bell Tower boys patrolling.
który niby ma doprowadzić mnie do kolejnych poszlak, bo tam mogą być przytrzymywani kolejni pracownicy zespołu dziewczyny Adama. Ale czy tak będzie naprawdę, to się dowiemy za jakiś czas. I widzę, że już jestem w trybie bez płaszczu, czyli za każdym razem, kiedy jestem bez płaszczu, to znaczy, że jestem już na misji jakiejś poważnej. Więc muszę tak czy siak uważać już, pora zacząć uważać na siebie tak poważnie już, a nie tak po prostu idąc sobie bez problemu. Kamera. Przeciwnicy. No i już od razu tutaj przejście bokiem, co jest świetne w tej grze według mnie. F3. No dobrze, że już od razu nie polazłem, bo tutaj jeden z żołnierzy zaczął robić wycieczkę.
W sumie dobrze by było załatwić tego tutaj z tymi kamerami. A, i tutaj jeszcze jest robot. No to jeszcze lepiej. Nie dam rady wskoczyć. No to jest problem. Muszę znaleźć jakąś inną drogę. Tutaj są schody. Spróbuję nimi się dostać. Muszę uważać na te kamery wszystkie, bo...
What is that?
Ups. Już by było po mnie. Jakby mnie zauważył.
Looks like nothing. What are you doing here?
No tak. Nie zdążyłem strzelić. No i już alarm, wszystko pouruchamiane, świetnie. Chciałem to załatwić jak najbardziej po cichu, oczywiście za każdym razem mi nie wyjdzie to. Ech.
In cover position.
No teraz <laughs> wlazł do środka i od razu się cofnął. Dobrze.
Over there. Nothing here. I've got you covered. Try to hit me now.
<laughs> Strzał w tył głowy nie powoduje, że oni umierają, to trzeba zapamiętać. A! No tak. Nie, chyba najlepiej byłoby już się teraz poświęcić. Bo no jednak faktycznie źle zrobiłem. Mogłem poczekać, aż ten wróci się do tego, do swojego, do tej przyczepy tam do tyłu. Potem dopiero załatwić go jakoś. A tak to po prostu skiepściłem sprawę. Musiałbym go teraz tylko tak sprowokować, żeby...
I know I heard.
No właśnie. On będzie się zastanawiał, czy coś tam nie było. On już się cofnął, tylko jego kolega tutaj umolny jest troszkę. Tylko czy drzwi się zamkną automatycznie, czy...
All right, that's enough. Ain't nothing here.
Czy raczej będą przez pewien czas... No nie, oczywiście są automatycznie zamykane. No świetnie. To co tu zrobić? Mogę uchylić okno i spróbować stąd go ustrzelić. O. Tylko teraz musiałbym popilnować, żeby czasami jego kolega mnie nie zauważył. Potem będę mógł wejść i załatwić sprawę ze kamerami, żeby mnie czasami nie wykryły. Odejść na trochę większy dystans. Ok. Ten tutaj sobie słodko śpi. No i już dostałem kod dostępu do komputera. Mam nadzieję, że do tego. Nie. Kamery, wieżyczki. Ustawię na wrogowie. Robotów niestety tutaj nie obsługuję. Co szkoda trochę. Wrogowie. Wieżyczka wykryła wrogów, tylko pytanie brzmi, czy wykryła mnie, czy wykryła jakiś tych. O, alarm już się uruchomił. Raczej mnie nie będą szukać. Aha, to ta wieżyczka teraz robi im tam problemy. Odwróciła uwagę ode mnie. Więc ja przez jakąś chwilę powinienem mieć spokój. Tylko pytanie brzmi, jaka to będzie długa ta chwila. I okej. Trochę pieniędzy, trochę tych. Tutaj nic nie ma ciekawego. Niestety. Skoro wieżyczka tam robi sobie swoją <clears throat> pracę, to ja mogę sobie raczej bez problemu przejść dalej. Przeciwnicy raczej się nie ogarną, zanim... A, tutaj coś idzie. Mam za krótki zasięg w tym. A, i snajper widzę.
Za bardzo mi się ręce chyboczą. Nie wiem, czy to też trzeba mieć jakiś upgrade, żeby ręce były stabilne, kiedy strzelają. Dwóch strażników. Cel jest 42 metry ode mnie. Dwóch snajperów, bo właśnie zobaczyłem drugi laser lecący. Powinno raczej go trafić. Tak. Okej. To jest jedna sprawa, natomiast druga sprawa jest gdzieś tam, przy tym neonie. Więc raczej muszę się rozglądać za kolejnym celem, bo nie widzę go. O, on jest za kontenerami, jeszcze lepiej. O, tu jest. What? Dobrze wiedzieć. Nie myślałem, że wyłączyłem wszystkie kamery, a tutaj tylko włączyłem dwie. Kiepsko, kiepsko. Co? Zauważył mnie? Świetnie. No to tyle z mojego z efektu zaskoczenia. Te. Uuu. No trochę się ich tutaj nazbierało. Muszę trochę wygenerować sobie życie.
Dobrze. Jak? Dwa strzały, jeden w głowę, drugi w korpus i <laughs> nie zabiło go to? Niedobrze. Bardzo niedobrze. Myślałem, że wszystko załatwię tak jak chciałem, a tu proszę. Dobra, ten. Raczej z tej odległości nie załatwię tego. Wow, gdzie? No tak, oparłem się nie o tą ścianę! Cudnie! Co za upierdliwe wiksy normalnie. A co tutaj jest? O, amunicja obezwładniająca. Dobrze. To się przyda na snajperów. O wilku mowa. Trafiłem? Trafiłem! Jak miło. Tylko teraz muszę załatwić tego drugiego, który jest obok. Raczej po lewej, o. Trafiłem? Nie, raczej nie. Muszę mieć bardziej w tym... No nie. Się schował. Tak czy siak muszę wejść do środka, wyłączyć kamery. Odwrócić uwagę wieżyczką. Przynajmniej na trochę. A potem się przedostać dalej. Tylko pytanie jej brzmi, jak to zrobić? Mogę wykorzystać ten cały rumor, co będzie po tym, jak włączę wieżyczkę. I I powoli przejść do punktu drugiego. A ten jak się rozłożył. Dobra, kamera jedna, kamera druga. Wrogowie, rozłącz. Wszystkie wieżyczki, wszyscy pracownicy, wszystkie te na pewno będą, skierują się za chwilę do tego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bo ten koleś jakoś nie za bardzo chce się ruszyć. O, właśnie. No chyba mi nie powiecie, że teraz z powodu tego, że się drzwi otworzyły, to zmieni ten punkt zainteresowania. No, zmienił punkt zainteresowania. Świetnie. Dobra. Jednak idzie dalej. Możesz iść dalej, nie ma problemu, możesz iść dalej. Pozwalam ci. Świetnie. Chyba muszę go jednak wyeliminować.
Nothing yet. What are you doing here?
Chodź tu. Oni raczej tutaj nie przyglądają się rzeczom, co mogą znaleźć. O, kamera jakaś, czy hasło. W sumie to już bez znaczenia. Oni są bardziej skupieni na tamtej wieżyczce, co to ją aktywowałem. A kamera spowoduje tylko większe odwrócenie uwagi ode mnie. Nie wykrywa żadnych przeciwników. To dobrze, ale jednocześnie i źle. Chciałbym jednak wiedzieć, gdzie oni są. No tutaj coś jest. Aha, robot wykryty. A tutaj są same puszki coli. O, i amunicja do karabinu. To dobrze. Tam mogę rozwalić ścianę. A ten tutaj idzie. Muszę na wszelki wypadek. What? Gdzie?
I'm on the move.
Gdzie mnie zauważył? Kto mnie zauważył? Skąd mnie zauważył? Tu nikogo nie ma! Byłem tyłem do... Co za bullshit! Masz tu. No, świetnie, schował mi broń.
Try to hit me now.
Biegnij, Adama, biegnij! O... No jasna dupa, no kurde, skąd? Do jasnej cholery... Kto do jasnej cholery mnie zauważył? Kto? No kto? Wszyscy byli po tamtej stronie. Nie, nagle kurde ktoś nagle zauważa mnie. Byłem z dwóch... Co za bullshit. Czystej krwi. Bullshit. Kurde, jaka wielka ta broń. Kurde. Już mam serdecznie dość tego. Nagle, kurde, pojawia się znikąd. Aha. Dobrze. Zniknął mi z radaru. No i spudłowała mnie. Ta. Bo akurat w tym samym momencie, kiedy postanowiłem strzelić, on się postanowił poruszyć. Kurde, nie no, ale... Tego, co przed chwilą było, to nie rozumiem. Kompletnie nie rozumiem. Nie widziałem, no nikogo tam nie było, nikogo. Nawet kurde radar nie pokazywał, żeby cokolwiek było. Nagle się pojawia i bly. I wszystko musisz na nowo robić. Bo czemu by nie stworzyć kurde niewidzialnych przeciwników? Ech. Nie wiem, ja jeszcze bym zrozumiał, jakby tam był jakiś którykolwiek z kamuflażem, nie? Ale tam nie było nikogo. Wiarę z kamuflażem to jeszcze to mój ten widzi, a... Ech, dobra. Nic. Nie skupiaj się na rzeczach mało ważnych. Skup się na tym, co się dzieje teraz.
Tak. No cudnie. No po prostu wręcz prześwietnie. Trafiło go przynajmniej? Trafiło. W końcu. Ech. To jest ten drugi. Nie, nie trafiło go. Trafiło gdzieś obok. No cudnie. No. Ale wiksuje się ten celownik. Już nie mam naboi. Jeżeli teraz go nie trafiłem, to już jest amen. No dobra. Udało się jednak. Muszę wyeliminować tego kolesia jakoś. A, on naprawdę nie za daleko idzie. Dobra. Wieżyczka to... W sumie za chwilę tak czy siak będę kończył ten odcinek. Ale mam nadzieję, że mi się uda przynajmniej dojść do drugiego punktu. Bo na razie to się robi bardzo niefajnie. Bo za każdym razem, kiedy próbuję coś zrobić, nagle wszystko się wali. Myślisz, że jesteś już o krok do przodu, nagle się wszystko cofa. Zamiast krok do przodu, to dwa kroki w tył.
Let's get him!
Dobra, tutaj ten... Boże, nie... Orzesz ty.
Maszynka, maszynka. Musiałbym ją wyeliminować. Ale to najwyżej za chwilę. Zobaczę, czy... No. Wieżyczka na wysokości. A to jest ta moja, czy wroga wieżyczka? Nie, to jest moja wieżyczka. Dobra, to nie ma problemu.
Not here. Stay ready.
No, tutaj coś jest. Tutaj jest komputer, tutaj jest ten. Dzięki za kredyty. W sumie amunicji nie musiałeś mi dawać, no ale... No, zareagowała na mnie.
Nothing here.
Dobrze, że nic nie widzisz. Dobrze dla ciebie, nie dla mnie, ale... O, świetnie.
I guess for now.
Muszę jak najszybciej dorwać się do tego. No dali, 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 dali. Jedziesz, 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 jedziesz. O. Nice. I co tu macie? Wyrzutnie rakiet. Ha. Mam działo plazmowe. Czy laserowe. Diabli wiedzą, co to tam było ten. Tutaj jest jakieś wejście. To pewnie tym wejściem muszę się dostać. Włam. Tu jest to, tu jest ten, tu jest tamto. Miejmy nadzieję, że nie zdarzy się za chwilę coś, co mógłbym żałować.
Access granted.
Okej. Ha, tu chyba jest miejsce, do którego miałem się wybrać. O, tu nic nie ma. Stawiałem na to, że będzie jakaś droga boczna. Jakieś 30 metrów wzwyż. Może tędy dojdę. Są tutaj gdzieś jakieś schody albo coś w ten descent. Pole gazowe. Obróć się. Obróć się.
Piętro wyżej są kolesie. Ten. Czyli muszę jakoś powoli tutaj przejść obok tego robota. Nie mam niestety upgrade'u do ten, żeby nie reagować na gaz, a taki jest. A i w sumie musiałbym zakończyć tutaj odcinek. Dobra. Po tych próbach przejścia obok udało mi się w końcu dostać nieco dalej. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że rozwinie się nieco bardziej ta sytuacja. Więc do tej pory na razie i cześć.